Numer rejestracyjny.
Zobaczcie. Jesteśmy na nabrzeżu w Łebie. Szybki wypad rowerowy. Dawno mnie nie było tutaj, kurczę. I tutaj już powstało to muzeum archeologii podwodnej i rybołówstwa w Łebie. Tu mamy radio, bo co robimy? Bawimy się radiem jak zwykle, nie?
Dokładnie. Dzwonimy, słuchajcie, z różnych.
Bawimy się radiem. A tu się zaczyna Łeba. Łeba jeden i tak dalej. Oh yeah, patrzcie, ile śniegu na drodze. Dobra, bawimy się radiem dalej. Słuchajcie, jesteśmy u podnóża latarni. Tu idziemy do góry. Także sprawdzę za chwilę, jakie tutaj sytuacje. Na górę, na górę. Idziemy. Wyżej, wyżej. Ogólne wywołanie, tu Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P na latarni morskiej Stilo. Czy ktoś mnie odbiera na przemienniku Wieżycy?
Q dwa, Tadeusz Adam Cezary przez Paweł, tu Stefan Quebec dwa, Grażyna Cezary, e, Olga, moim imię jest Zbyszek.
Okej, trochę się schowałem. Powinno być teraz lepiej. Moje imię Paweł, dla przypomnienia. Cześć Zbyszku. Witam serdecznie i pozdrawiam z latarni morskiej.
Hej Paweł, wszystko doleciało, ja również pozdrawiam.
Puszczam A P R S-a, zobaczymy jak czy A P R S. Dobra, jeszcze parę A P R S-ów. Tutaj, żeby A P R S poszedł też stąd, fajnie by było. G P S mi pokazuje, o, coś mi pokazuje. Dobra, o, fajnie, fajnie. Jest wszystko ok, dobra, wracamy. U. Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P na latarni morskiej Stilo. Czy ktoś mnie odbiera na częstotliwości przemiennika?
Jestem, odpowiadam, przed, przed chwilą cię wołał Jacek U S.
Nie, zero czytelności, nic nie odebrałem niestety. E, za krótka antena, z, z, zły po prostu, wszystko jest złe. Tory były złe i pociąg był zły i szyny były złe i koła były złe. Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie. Tu Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P. Czy ktoś mnie odbiera w Słupsku na przemienniku?
Okej, Stefan Paweł trzy, Dorota Roman Y, S Q dwa, Tadeusz Adam Cezary. Bardzo dziękuję, pozdrawiam z latarni morskiej Stilo. Wszystkiego dobrego, siedemdziesiąt trzy. To co? Bawimy się radiem? Bawimy się. siedemdziesiąt trzy. Na razie.